Jeśli do 21:30 nie będzie sakramentalnego, prostuje.
Każdy jest zobowiązany wypełniać wyroki sądu. Jak Państwo wiecie, sztab Jarosława Kaczyńskiego złożył odwołanie, złożył apelację. Mamy sytuację podobną do roku 2007. Mam nadzieję, że tym razem sztab Jarosława Kaczyńskiego nie będzie stosował podobnych forteli jak wówczas, żeby sąd nie mógł wydać wyroku. Wówczas, przypomnę, złożono wniosek o zmianę sędziego, aby nie zmieścić się z wydaniem wyroku aż do ciszy wyborczej. Mam nadzieję, że nie będzie podobnego fortelu i tym razem i doczekamy się potwierdzenia wyroku również w drugiej instancji i usłyszymy sakramentalne przepraszam. Natomiast debata jest tak ważnym elementem kampanii wyborczej. Chcemy, żeby to był mocny akcent na koniec kampanii, gdzie dwóch najpoważniejszych kandydatów, Bronisław Komorowski, Jarosław Kaczyński, spotkają się jeden na jeden, twarzą w twarz, aby rozmawiać o najważniejszych dla Polaków sprawach, w tym również o służbie zdrowia.
Panowie, moje pytanie, bo sąd ma 24 godziny na rozpatrzenie apelacji, a potem jest 48 godzin na to, żeby to orzeczenie zostało wykonane. I może być tak, że na przykład to orzeczenie będzie wykonywane w sobotę albo w niedzielę. I tak sztab panu powie, że przecież my to wykonamy w sobotę albo w niedzielę, ale zróbmy debatę w piątek.
Ale ja nie widzę sprzeczności. Ja dokładnie powiedziałem tyle, że my chcemy debaty.
Ale wczoraj były warunki.
Wyrok
Najpierw przeprosiny, później debata.
wyrok wyrokiem. Sądy pracują niezależnie, są niezawisłe, pracują bez żadnego nacisku, przypominam przecież. W związku z tym czekamy na wyrok wtedy, kiedy sąd uzna to za stosowne i również na wykonanie tego wyroku zgodnie z orzeczeniem sądu. Natomiast, jak powiedziałem, jutro 21:30 o najważniejszych dla Polaków sprawach Bronisław Komorowski, Jarosław Kaczyński. Dzisiaj chcemy jak najszybciej spotkać się z panią minister Kluzik-Rostkowską, aby uzgodnić warunki takiej debaty, również warunki z telewizjami, aby wszyscy mieli demokratyczny, równy dostęp dla tej debaty.